Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do niego: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A gdy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Odtąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Chrystus zmartwychwstał. Moi drodzy parafianie, drodzy uczestnicy tej liturgii w Kościele, a także przez transmisję internetową. Pozdrowiłem Was tym chrześcijańskim pozdrowieniem, którego nauczyłem się w dzieciństwie. Jest ono starożytnym pozdrowieniem i pamiętam, że kiedy zawsze spotykaliśmy się z księdzem na katechezie, to było pozdrowienie: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ale w całym okresie wielkanocnym nastąpiła zmiana. Wszystkie dzieci wtedy do księdza proboszcza mówiły: Chrystus zmartwychwstał. On odpowiadał: prawdziwie zmartwychwstał. Kochani, kolejne święta wielkanocne, jakże inne, ale ten sam Chrystus, ta sama Pascha Chrystusa, celebrowana we wspólnocie Kościoła. Powiedzieliśmy wczoraj, że Pascha to przejście, a więc śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. My też przeszliśmy ze śmierci do życia w momencie chrztu. I stale powtarza się ta dynamika paschalna, ilekroć poprzez nawrócenie wracamy do Pana, ilekroć wracamy do Jego przykazań i żyjemy Jego Słowem.
W przyszłości oczekujemy jednak na jeszcze inny akt Paschy, tej wieczystej, gdy po śmierci przejdziemy do nowego życia zbawionych w niebie. Dzisiejsze wszystkie czytania, wszystkie teksty proklamują tą wspaniałą prawdę o zmartwychwstaniu Chrystusa, która budzi wielką radość. Usłyszeliśmy Ewangelię o spotkaniu Marii Magdaleny, a potem uczniów Piotra i Jana z pustym grobem, ale w sumie spotkanie, które prowadzi do Chrystusa zmartwychwstałego. Usłyszeliśmy również naukę świętego Pawła o tym, co to znaczy być chrześcijaninem, w jaki sposób Chrystus ma żyć w chrześcijaninie, w jaki sposób my mamy tą Paschę realizować w naszym życiu. I usłyszeliśmy również świadectwo świętego Piotra, który w dniu zmartwychwstania głosi nie kogo innego, nie nic innego, jak Chrystusa i Jego zmartwychwstanie, które zmieniło bieg historii świata. W ten sposób Pan wzywa nas. Zadajmy więc pytanie, do czego nas wzywa? Co mamy robić, aby przyjąć ten dar zmartwychwstania i go wykorzystać? Otóż dar zmartwychwstania domaga się naszej odpowiedzi i współpracy, żeby święta nie były tylko skupieniem się zewnętrznym na tym, co jest nieistotne, żeby nie tylko były chwilowym uniesieniem emocjonalnym. Najpierw potrzebna jest wiara w to, że Jezus żyje, że On jest żyjącym Bogiem w moim sercu, w moim życiu. Nie jest Bogiem dalekim gdzieś w chmurach, ale jest miłością, która mnie ogarnia i która mnie prowadzi. W Ewangelii święty Jan mówi w trzeciej osobie: ujrzał i uwierzył. Mówi o tym uczniu, czyli mówi o uczniu, którego Jezus miłował, a więc mówi o sobie. To znaczy, to jest wezwanie do wiary. Dotąd bowiem jeszcze nie rozumieli Pisma, które mówi, że Chrystus zmartwychwstał. Tak więc nasza odpowiedź wiary, odpowiedź na Słowo Boże jest decydująca. Dlatego święty Piotr mówi w swojej pierwszej katechezie w dniu zesłania Ducha Świętego, że każdy, kto wierzy w Niego przez Jego imię, otrzymuje odpuszczenie grzechów.
Po wtóre, i to jest drugi krok, chodzi o wybór drogi Bożej. W swojej katechezie święty Paweł mówi: wyrzućcie stary kwas, abyście się stali nowym ciastem, bo przecież przaśni jesteście. Tak przeto sprawujmy nasze święto nie przy użyciu starego kwasu złości i przewrotności, lecz na przaśnym chlebie czystości i prawdy. Co znaczą te słowa? Otóż święto przaśników na pamiątkę wyjścia przeżywali Żydzi, piekąc chleb niekwaszony, przaśny. Uważano go za bardziej doskonały, bez kwasu. Chleb eucharystyczny, hostie, komunikanty są pieczone też na cieście, bez kwasu, bez użycia kwasu. I święty Paweł mówi w tych słowach, iż chrześcijanin ma wyrzucić stary kwas. To jest nawiązanie do praktyki, że kiedy pieczono chleby, na święta Paschy usuwano ten kwas, żeby piec tylko przaśne chleby. I tak chrześcijanin ma usunąć ten kwas starego człowieka. Ma świętować nie przy użyciu starego kwasu złości i przewrotności, lecz na prześnym chlebie czystości i prawdy. A to oznacza, że mamy umierać dla tego świata i grzechu, a żyć dla Boga. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz, który niedawno odszedł do Pana, to był jeden chyba z największych współczesnych kaznodziejów. On kiedyś podkreślił i wypowiedział taki aforyzm z tym związany. Jeśli umrę, zanim umrę, to nie umrę, kiedy umrę. Gra słów. Jeśli umrzesz, zanim umrzesz, to nie umrzesz, kiedy umrzesz. Jeżeli ja umrę dla świata w tym życiu, to nawet śmierć nie zaszkodzi mi, ponieważ będę żył wiecznie z Bogiem. I to jest właśnie, to są piękne słowa, które oddają, w jaki sposób chrześcijanin ma żyć we współczesnym świecie, w jaki sposób ma przechodzić duchowo ze śmierci do życia. I wreszcie trzecim krokiem jest świadectwo, tak jak święty Piotr mocą Ducha Świętego odważnie głosi Chrystusa zmartwychwstałego, tak i każdy z nas jest wezwany do tego, aby wnosił tę radość życia chrześcijańskiego w życie swoich współbraci, swoich domowników, tych, do których Pan Bóg posyła, tych, których stawia nam na naszej drodze.
Wymaga to oczywiście pewnej zmiany w naszym życiu, pewnej gotowości, żeby Chrystus nas zmieniał. Dlatego w tym roku umieściliśmy przy grobie pańskim takie właśnie hasło: wobec tego, czy ty się zmienisz? Wobec tego, czego dokonał Jezus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Czy ja się zmienię wobec tego, co przeżywa świat i przez co Bóg nas napomina, wzywając do nawrócenia? Czy ja się zmienię? Pozwólmy, żeby Jezus sam nas zmieniał. Moi drodzy, na koniec chciałbym odwołać się do takiego pięknego zwyczaju, który jest związany z Wielką Sobotą w Bazylice Świętego Tytusa z Heraklionu na Krecie. Tam pośrodku świątyni buduje się wielki grób pański. Wisi tam dużych rozmiarów wizerunek Pana Jezusa oraz Matki Najświętszej i wciąż wnoszone są nowe kosze z pachnącymi płatkami róż. I te płatki się rozsypuje po całej powierzchni grobu, a następnie są spryskiwane świeżą wodą. Dzięki temu rytuałowi unosi się stale piękny zapach kwiatów, ale także towarzyszą temu pieśni, modły i dym kadzidła. Potem wierni podchodzą do grobu pańskiego, całują ikonę, a następnie biorą sobie po trzy płatki róży, owijają je w cienki papier i zanoszą do domu. Te płatki mają zachwycający zapach. Są zabierane z bazyliki po to, żeby dodawać otuchy cierpiącym i chorym, żeby pocieszać smutnych, godzić skłóconych, przynosić na wszystkie dni i noce pachnące światło zmartwychwstania. My dzisiaj z tej świątyni i z tej liturgii zabierzmy już nie płatki kwiatów z grobu, który jest pusty, ale samego Jezusa, który żyje w nas, i bądźmy świadkami Jego zmartwychwstania. Panie Jezu, podźwignij nas z grobów naszego życia, z grobu naszych grzechów, lęków. Spraw, abyśmy z Tobą zmartwychwstawali. Niech się tak stanie. Alleluja.